Kim właściwie są Piękne Anioły?
To jest grupa znajomych przyjaciół, którzy mają i swoje dzieci, i swoje życie zawodowe, prywatne. Pomagamy tym najmniejszym.
Nad kim roztaczacie swoje opiekuńcze skrzydła?
Roztaczamy nad dziećmi, które mają tą najcięższą sytuację mieszkaniową. Takie rodziny zgłaszają nam ośrodki pomocy społecznej. To są dzieci często, które zajmują jeden pokój, są to rodziny często też wielodzietne. Te dzieciaki śpią po dwie osoby na jednym łóżku, bo nie ma innej możliwości. Często nawet w takim pokoju nie ma miejsca na biurko, albo i miejsca nie ma i nieraz nie ma środków, żeby po prostu zakupić to biurko.
W jaki sposób pomagacie tym najbardziej potrzebującym dzieciom i młodzieży?
Chcemy po prostu, żeby one z tej szkoły mogły wrócić do takiego miejsca, gdzie to będzie taki ich własny świat, żeby one to miejsce odnalazły właśnie w swoim domu, oprócz tej miłości rodzicielskiej, która jak wiadomo jest bezcenna i żaden mebel jej nie zastąpi, żeby jednak miały też te warunki, bo dziecko, które nawet ma jakąś pasję, zainteresowanie, no to wracając do domu, gdzie no nie ma biurka, nie ma wygodnego krzesła, no nie ma możliwości, żeby siąść i czytać tą swoją ulubioną książkę, czy poszerzać swoją wiedzę. Chcemy właśnie dać temu dziecku to biurko, wygodne krzesło, lampkę, która będzie świecić i pomagać czytać.
Naprawiacie ten mały dziecięcy świat? Czy dzieci mogą się jakoś zaangażować w remont swoich pokoi?
Dzieci nam opowiadają o swoich właśnie zainteresowaniach, marzeniach. Pytamy się, jakie by widziały kolory ścian, jakie meble, jakie łóżka i na podstawie właśnie tej rozmowy nasz architekt później tworzy jakiś projekt, wizualizację tego pokoju i zaczynamy wspólnie działać. Też staramy się rodziców, jeśli jest taka możliwość, angażować do tej pracy. Jeśli tata jest na przykład malarzem czy hydraulikiem, a mamy jakąś pracę właśnie z tego zakresu do wykonania, to prosimy po prostu tatę, żeby nam pomógł.
Jak ważna dla waszych podopiecznych, dla dzieci, którym pomagacie, jest zmiana tego najbliższego otoczenia?
No ogromnie ważna. No, to są takie najprostsze potrzeby życiowe. Jak już są to dzieci 10, 12, 14 lat i jak się śpi w dwie osoby, z siostrą czy z bratem, to jest to i krępujące, i niewygodne, i rano trzeba wstać do szkoły, a ktoś jest po prostu niewyspany, więc tutaj ta możliwość takiego wygodnego snu, to są najprostsze właśnie rzeczy, wygodnego siedzenia przy biurku jest dla tych dzieci naprawdę bardzo znacząca.
Jesteście młodym stowarzyszeniem, ale już udało się wam komuś pomóc, prawda?
Teraz mieliśmy właśnie remont w pokoju, gdzie zamieszkuje właśnie troje rodzeństwa. Zrobiliśmy tam wszystko, po prostu od wymiany okna, podłogi, ściany, instalacja elektryczna. Sam tutaj chłopczyk powiedział, że on dostał taki swój nowy świat. Teraz on za każdym razem będzie po prostu z ochotą wracał i przebywał w tym swoim pokoju.